Cześć kochani, witam Was na vlogu, nowej fryzurce, <laughs> ale już widzieliście na tamtym vlogu. Jadę, kochani, na zajęcia, ale jeszcze muszę po prostu pozałatwiać y, troszkę spraw po drodze, także y, wyjechałam sobie godzinkę wcześniej. No i tak, dzisiaj jest piękna pogoda, bardzo ładnie jest na zewnątrz, ale jest bardzo zimno. Nie wiem, dlaczego mamy takie chłodne powietrze w maju, troszkę dziwna sprawa. Odkąd, powiem Wam, troszkę schudłam, troszkę, prawie dwadzieścia cztery kilo, <laughs> nie chwaląc się, to, to jest mi zimno po prostu i cały czas się muszę ubierać. <laughs> Jestem, kochani, już w Końskich i najpierw muszę podjechać na stację benzynową i będę musiała kogoś po prostu poprosić, żeby mi zatankował, bo ja nigdy nie tankowałam, nie umiem i muszę się kiedyś nauczyć, to prawda, bo może być kiedyś taka sytuacja, że będę musiała. Ale tam są tacy panowie mili, że na pewno mi zatankują. <laughs> Jestem pewna przynajmniej. I tam też mój znajomy pracuje, także mam nadzieję, że mi zatankują. E, tylko nie wiem, jak się tu pod spodem to otwiera ten bak i mama miała mi pokazać, no i niestety zapomniałam jej powiedzieć, no ale będę zaraz do niej po prostu dzwoniła, bo ja nie wiem jak. <laughs> Ta, ta, tam, ta, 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 tam, ta, ta, tam, ta, ta, tam, ta, tam, tam. Dobrze, że przynajmniej wiem, gdzie mam podjechać. O, jest pan sympatyczny. Jest sympatyczny pan, on mi na pewno pomoże. Yy, że nie znam tego pana. Ale, ale wygląda na miłego pana, prawda? Czy to jest dziewięćdziesiąt pięć? Um, I don't know, I don't know. Chyba jest dalej dziewięćdziesiąt pięć. Tak, dziewięć pięć, okej, jest. Dzień dobry.
Dobry, otworzyć źle.
Już, już panu otwieram. Tylko wie pan co, ja dokładnie nie wiem, gdzie to się otwiera.
dziewięć osiem, lepsza silnika, więc Za jaką kwotę?
dziewięć pięć poproszę. Słucham?
Za jaką kwotę dziewięć pięć?
Za dwieście złotych poproszę.
dziewięć pięć za dwieście?
Tak, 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 tak. Już wychodzę do pana. Już się stresowałam, że będę musiała sama. <laughs> Okej, okazało się, że nie jestem aż taka pierdoła i wiedziałam, gdzie to się po prostu klika, <laughs> bo tam było narysowane pod spodem. Pan mało rozmowny był, ale za to mi pomógł, więc dziękuję bardzo. Poradziłam sobie. <laughs> Bardzo się cieszę. Nawet wiedziałam, które. Ho, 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 ho. Dobrze, dobrze. Czy ja jadę dobrym pasem? Dobrym pasem jadę. <laughs> Oj, Ewa, Ewa. <laughs> Dobrze, kochani, byłam jeszcze w Action kupić tatusiowi takie baterie. Wzięłam od razu dwa opakowania do aparatu słuchowego. Chciałam kupić sobie jeszcze dezodorant, ale oj, ale niestety nie ma. Dziwna sprawa, także muszę po prostu podjechać do Rossmanna, która jest godzinka. Zdążę, także szybko jeszcze kupię sobie dezodorant i, i jadę na zajęcia. To są takie malutkie baterie właśnie. Tatuś mnie prosił, mówi weź tylko jedno. Ja mówię nie, jak już jestem, to już wezmę dwa. Także lecim, lecim dalej. <laughs> Tatusiowi biorę taki, bo jest naprawdę tak ładnie pachnie, taki mm, męski bardzo zapach. A sobie biorę moją ulubioną Rexonę. Oczywiście tam z tyłu. <laughs> O, ten zapaszek. Dobra, i lecę do kasy. Szybkie zakupki. Jeśli już, to wezmę tam ze sobą bukiet róż. Przy bramie będę czekał, patrząc w dół. Ty w wolnej chwili czasem na mnie spójrz. A jeśli już, to nie martw się, pamiętam każdy dzień. A miejsce będzie zawsze obok mnie. Czekać, aż i ty dołączysz tu. <laughs> Powiem wam, kochani, że się zrobiło ciepło w mieście. Ja sobie zdjęłam bluzę, bo dogrzało mnie i całe szczęście, że nie założyłam taką, wiecie, przez głowę, tylko taką, gdzie mogę sobie zdjąć tą bluzę, bo ugrzałabym się. <laughs> Fajnie. Nie lubię, jak jestem taka, wiecie, zgrzana. Jeszcze mam trochę czasu, jest siedemnasta dziesięć. O nie, ja sobie tu stanę, żeby tak pod domem nie stać. <laughs> Nie lubię czegoś takiego. Dobra, tu sobie jeszcze poczekam trochę. O, ale cieplutko. Kupiłam sobie wodę w Rossmannie. Mój, moja ulubiona, mocny gaz. A muszę jeszcze. A jeśli już, to wezmę tam ze sobą bukiet róż. Przy bramie będę czekał, patrząc w dół. <laughs> Uwielbiam. Kochani, jestem na siłowni. Dawno mnie tutaj nie było, bo zawsze sobie teraz te treningi robię na zewnątrz. Jestem na moim ulubionym sprzęcie. Pracują i ręce, i nogi. Jest to orbitrek, bardzo dużo spala się kalorii. I naprawdę nie ma tak dużo ludzi. Bardzo fajnie. O, dawno mnie to nie było. Powiem wam, że się stęskniłam za siłką. Naprawdę fajnie sobie zrobić takie ćwiczenia.
Kochani, wyglądam jak wyglądam. Właśnie z siłowni wyszłam. Naprawdę dawno mnie tu nie było i zauważyłam, że jednak kondycję mam dobrą, bo na bieżni mi się super biegało. Troszeczkę się na orbitreku zmęczyłam, ale to może dlatego, że słońce padało na mnie i, i było duszno bardzo na tej siłowni, ale reszta naprawdę spoko, także jestem dumna z siebie i będę się częściej chyba na tej siłowni pojawiać, ponieważ się za nią stęskniłam, powiem Wam szczerze mówiąc. Yy, może sobie będę dwa razy w tygodniu chodzić, no zobaczymy, ale będę przychodziła jednak. <laughs> Troszeczkę sobie zrobiłam brzuszków, troszeczkę na y, takich siłowych ćwiczeń, także jest już ciemno, jadę do domku, y, kolacyjkę zjadłam przed dziewiętnastą po drodze w samochodzie, także w domu sobie jeszcze chyba serek tylko zjem. No i to wszystko, ale powiem Wam, że dużo wody wypiłam, ćwiczenia zrobione, wszystko zrobiłam to, co trzeba, także jestem z siebie dumna i trzeba być z siebie dumnym, kochani. <laughs> Mam zielone światło, mam zielone i bioderka w prawo, lewo i cześć, jest mój poterek. <laughs> Idzie moja kochana mamusia. Otwierać! Szybciutko! Szybciutko! <laughs> Kochani, oglądamy Twoją twarz, brzmi znajomo i tata, mamuś, nie? Tata przybiegł i mówi, widziałem się w telewizji! <laughs> Także oglądamy, kochani, trzymamy kciuki za Oskara. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy! Jesteśmy, jesteśmy!
Z nim albo jest nią
Trzymamy kciuki.
Oskar!
Jest! Brawo, Oskar!
Brawo.
<laughs> Należało ci się, naprawdę ci się należało. Mega uzdolniony chłopak, co?
No, oczywiście, no.
Do tego skromny. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy cię poznać.
Super.
<laughs> Brawo.
Za chwilę Oskar będzie przemawiał, za chwilę Oskar złoży swoje podziękowania, ale otwieramy kopertę.
Co Ewa? W telewizji byłem.
<laughs> Ty żeś się tak z drugiego pokoju dar, że to coś niesamowitego. No i jak uczucie?
Słucham?
Jak uczucie?
Dobrze.
Tak?
Dobrze.
Podobało ci się? Ja to bym na twoim miejscu jutro do sklepu to z ochroną szła.
Podobało mi się. A kto wie, a kto wie, czy już niezamówiona ochrona jest?
<laughs> Żeby cię nie napadli teraz, tato.
No, przy ochronie nie, nie, da, nie da to rady.
<laughs> No a tak w ogóle to jak uczucie, że się widzisz, bo dla mnie to jest mega.
Ale za krótko byłem w tej telewizji.
No to nie do mnie pretensje, ale był taki jeden fragment, gdzie nas dłużej było widać, nie?
Tak bardzo szybko było.
Ale nie, nie był taki jeden fragment, jak krzyczymy twoja twarz brzmi znajomo i tam nas dłużej było widać.
No, no, no.
Super, naprawdę super.
<laughs>
Darari, darari. To co, na casting się zgłaszasz?
Tak.
Co będziesz śpiewał? Ran, ta, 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 ta.
O mój rozwinie, rozwijaj się.
O mój rozmarynie, nie witaj się, pójdę do dziewczyny.
Idę na spacer.
Kochani, ja już się kładę spać. Bardzo dziękujemy, że oglądaliście Twoją twarz brzmi znajomo. Dużo też pisaliście, że oglądaliście specjalnie dla nas, wysyłacie nam filmiki w prywatnych wiadomościach. Jesteśmy Wam ogromnie wdzięczni i dziękujemy bardzo. I życzymy Wam dobrej nocki, kochani. Trzymajcie się. Buziaczki. Widzimy się jutro. <laughs>
To nie boli, tak. Tylko jesteś zmęczony.
Co tam, Poterku? Szykujemy się.
Dobry Poterek, dobry.
Jedziemy, tak, do weterynarza.
Tak, pan pogłaszcze jedną łapkę, drugą, tak.
Boziu, nasz chorowitek malutki.
No widzisz, taki jesteś. Nie bój się pana, nie bój się. Dobry piesek, dobry.
Jedziemy, Poterku?
No pojedziecie.
Pojedziemy, pojedziemy.
Taki mój piesek, dobry.
Będziesz dzielny, piesio. Tak. Chodź, jedziemy.
Taki spokojny. No widzisz?
Merdam ogonkiem, do pana weterynarza pojedziemy.
No.
Może Zygmunt pojedzie.
Ewą chce chyba. Nie, nie pojedzie, bo by mi ręce poobgryzał.
<laughs> Kochani, jedziemy z naszym Poterkiem do weterynarza, ponieważ coś mu się tam stało.
No coś mu tam dolega.
Coś mu dolega, jest biedny.
My nie lekarze.
No i musimy po prostu zobaczyć, co się dzieje z tym jego...
Przeprosiliśmy pan Dziochę.
Tak, wzięliśmy stary samochód po to, żeby po prostu zbytnio nie nabrudzić w tamtym. Ale się tak Poter sypie, że jestem cała w sierści, ale to nic, no trudno.
No,
Pacjenta trzeba. Nie wiem, jak to będzie to badanie wyglądało z nim, ponieważ Poter jest taki, kochani, że on yy,
nie ufa obcym, no.
no nie ufa i raczej się nie da zbadać.
Boi się i
Nie wiem, może jakiś dostanie zastrzyk na uspokojenie od weterynarza i zobaczymy, no jak to się potoczy.
no mają swoje sposoby.
Tam sobie siedzi moja niunia kochana. No, także jedziemy i proszę, trzymajcie kciuki, żeby było wszystko dobrze.
Będzie dobrze.
Może mu coś weszło, bo on, kochani, cały czas liże tam pod tymi opuszkami sobie, pod tymi, nie opuszkami, tylko poduszeczkami.
No coś tam mu może siedzi, może tego.
Więc
My nie, nie widzimy nic.
tak. Nie widzimy nic, chcemy dotknąć, to zęby na nas pokazuje, więc no coś mu...
To na lekarza tym bardziej.
Do... A na lekarza to ja nie wiem, to już Jakby...
Zobaczymy, co będzie działo.
<laughs> I, i tak mnie jest bardziej szkoda mojego psa. <laughs> Weterynarz sobie musi jakoś poradzić. Kochanie, uspokój się, Poterku. Zaraz pani przyjdzie, nie stresuj się. On już poznał, kochani, to miejsce. Nie stresuj się, skarbie. Wszystko będzie dobrze. Także, kochani, podjechaliśmy, yy, raczej podjechałyśmy z mamusią pod przychodnię. No i mamusia poszła zapytać, yy, ile to potrwa i czy dużo jest ludzi, bo po prostu, wiecie, Poterek no nie nadaje się, żeby tam czekać. On się po prostu boi obcych ludzi, stresuje się, także no, czekamy. Powiem wam, że strasznie to przeżywam, bo to jest po prostu jak z dzieckiem, naprawdę. Człowiek się tak przywiązuje i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Mam nadzieję, że to nic poważnego, kochani, bo no bo się człowiek po prostu przywiązuje i traktuje jak dziecko, prawda? No. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Oh, dzisiaj też noc taka, wiecie, była nieprzespana troszkę, bo Poterka bardzo te łapki bolały. Ja mu tam y, chłodziłam, brałam ściereczkę właśnie i chłodziłam zimną wodą, żeby mu jakąś tam ulgę sprawić, ale mm, ale nie bardzo mu to pomogło. Tak, Poterku? Nie stresuj się, kochanie, kochanie moje. I on mnie tak lizał, kochani, po prostu po rękach, z taką wdzięcznością. Och, także czekamy, tak? Tak, kochanie? Tak, nie stresuj się, wszystko będzie dobrze. Pan weterynarz zna się na rzeczy, pomoże ci. Kochani, właśnie odjeżdżamy od weterynarza. Okazało się, że Poterek ma po prostu popękane mm, opuszki.
Opuszki. O, już kogoś złapali.
Musimy kupić, o proszę, musimy kupić mu wazelinę i mu po prostu smarować.
Smarować, ma popękane.
Yy, tak, tabletki również dostał na jakieś zastrzyki przeciwzapalne. Poter był w tak dużym stresie, ale dał sobie kaganiec przez mamę założyć, że na...
Założyłam, byłam w szoku, słuchajcie, że on taki grzeczny.
Tak, no i weterynarz powiedział, że on jest w tak silnym stresie, że nawet ciężko mu sprawdzić, gdzie ten ból jest, bo on cały czas reagował złością do niego.
No. Tak.
Chociaż i tak wydaje mi się, że jak na niego to był i tak spokojny.
Tak.
Z tyłu z tymi rzepkami, no to cóż, nie da się nic zrobić na ten moment. Dostał takie leki specjalne, tabletki, jeden i drugi.
No to jeden i drugi.
No i co? Trzeba po prostu przestać chodzić na boisko na razie i, i zwracać uwagę na niego. I go cały czas obserwować, kochani.
Jest.
Ale bardzo Wam dziękujemy za troskę, że się oczywiście trzymaliście kciuki, żeby to nic poważnego.
Dziękujemy.
Wiecie, ja to już od razu przeżywam, to jak z dzieckiem.
No taki grzeczny, jak siedzi tam z tyłu, zobaczcie.
Boziu, Boziu, moje kochane dzieciątko.
Taki grzeczniutki.
Pan powiedział, że jest naprawdę słodki piesio.
Dzielny pacjent. No. I grzeczny.
<laughs> I grzeczny, był naprawdę grzeczny, kochani.
Pamiętasz pierwszy raz, jak zakładałyśmy kaganiec? Chryste.
O Jezu, a, a dzisiaj i pan mówi, no ale to jak dam mu zastrzyk uspokajający, to w ogóle nie zbadam go, więc no nie mogliśmy czegoś takiego dać.
Ach, chciał nas zabić tym kagańcem. No.
No, także jeszcze wazelinka, jedziemy do domku, dostanie ciasteczko w nagrodę, leki i niech odpoczywa.
Tak.
<laughs> A ja, kochani, dzisiaj na siłownię, nie na boisko, do poobiadku lecę sobie.
No a jak ewentualnie y, piłkę do kosza trzeba kupić.
Piłkę do kosza, no, muszę sobie kupić i rzucać sobie sama.
No i tyle. Nie ma wyjścia, pieski.
Nie mam, pieski nie mogą grać. No widzicie, jeden zawodnik po chorobie. Po tej babesziozie mu się to zrobiło, nie?
Tak, tak.
No i chcieliśmy zaszczepić go od razu, ale pan doktor powiedział, że przy tych lekach, tak, i przy tych zastrzykach teraz nie ma opcji.
Nie.
Mm, ale bardzo, bardzo lubimy tu jeździć i zawsze się fajnie opiekują zwierzaki. Takie podejście mają, co?
Tak, tak.
Mega fajnie.
Zawsze polecamy pana Grabowskiego i pana Lisa.
I pana Lisa, tak, tak. Pan Grabowski uratował naszego Harusia przecież, to mają podejście.
Bo są. Tak.
Także jak ktoś jest z Końskich, to na pewno zna. <laughs>
Tak, na pewno, bo oni są znani.
Tak, tak, tak. Ojej, kupiona?
A ciecie, co maluś?
O Boże, tak długo ci nie było.
Ojej.
Pokaż, mamuś, jak to wygląda.
A taka wazelina.
Mhm.
A nie do drogie to. Mówię.
A, z witaminą E, czyli każdy może używać dla swoich piesków, nie?
Tak.
Teraz nawet przy, weterynarz mówił, przy nagrzanej powierzchni, czy tam betonie, czy jak nawet się na spacerki chodzi z pieskiem po chodniku, to warto.
No. No ja też tak słyszałam właśnie.
Tak? Że trzeba.
No.
To tak samo jak u nas ręce, prawda? Tylko że tak, to jakby popękały, to też by nas bolały.
No, to jest to samo. Czy się...
Tylko na rękach nie chodzimy, nie?
No tak.
To tak jak z piętami na przykład, o.
No.
To to samo. Kochani, jesteśmy teraz na kawce z mamusią i mamy za darmo kawy z punktów.
Tak.
Od razu aż się kawy zachciało, nie? <laughs>
Pomieszane.
Dobrze, to możesz patyczek wyrzucić.
Patrzcie, dostałam pozwolenie. Widział to ktoś?
<laughs> Mamuś, ty sobie nie żartuj.
No co?
Idziemy. No wychodzimy, proszę panią, tak. Do widzenia. No i jak się, mamuś, czujesz? Będziesz malowana?
No, tak. Powiem ci, że to drugi raz w życiu. Raz, raz byłam malowana, jak żeśmy szli na wesele.
Byłaś już? Tak?
Tak.
Wow.
No to nie taki pełny makijaż, bo tutaj będziemy tylko yy, robić próbę.
Kawałeczek.
Kawałeczek. Sprawdzamy po prostu fluid dla mamusi.
Dobrze.
Się nam wtapia w skórę.
Ja to tak palce. A to tak.
No to jest yy, względy też higieniczne dla pani, żeby...
Nie, <laughs> rozumiem.
Ale ja też palcem.
No wiesz, w domu to tak.
Ale gąbeczką jest wygodnie, bo tutaj...
Bo to się wklepuje, tak?
To takie kupuje się gąbeczki takie.
Bardziej tak. Są takie, mamuś.
Tak, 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 można sobie.
No, musisz sobie taką zobaczyć. Nie no, ładnie.
Mhm, bardzo ładnie wyrównuje.
Od razu młodziej wyglądasz, mamo.
Proszę.
<laughs>
O, tak. <laughs> To już tak przyłożymy też, żeby było dla równowagi, ale myślę, że ten kolorek jak najbardziej.
Tak.
Też widzę, że ma Pani tendencję do przebarwień, więc to też będzie fajnie nam tutaj działało.
Mhm.
Ten wysoki filtr zabezpieczał skórę przed pojawieniem się nowych i przy walce z tymi wcześniejszymi przebarwieniami. Także bardzo ładnie nam tutaj.
Mamuś, od razu na imprezę jakąś musisz iść.
No koniecznie, tak. Ona jest delikatna, więc tutaj sobie nie, nie zrobi Pani nią krzywdy. W sensie nie, nie można nawet w samochodzie sobie szybko pomalować.
Mhm.
To nie jest jakaś pomadka, która może nam tutaj... Bardzo musimy zachować kontrolę linii.
Pasuje ten kolorek, zobacz jak ładnie.
Hmm? Tak.
Mhm.
Od razu ożywiły się usta, ale nie są przemalowane.
Mhm. Mhm.
Tak.
Hmm?
No tak, proszę pani, wszystko się zgadza.
Czyli takie wyrównanie, ułożenie makijażu, czyli ten produkt.
Aha.
No ładnie pani się umalowała, mnie się podoba, mamusiu.
No to jeszcze dla końcówki chyba przedłużę
Ale ładnie wyglądasz i jeszcze mamy takie opaski, kochani, z zapachem od pani, żeby się wąchać. <laughs>
Szkoda, że nie można zapachu przesłać, ale bardzo ładnie pachnie.
O Jezu, piękny zapach, tak. Zadowolona?
Bardzo.
Super, mamuś. Trzeba dla siebie też prezenty robić. <laughs> Dobrze. Dobrze, dobrze, bardzo sympatyczna pani, co?
Bardzo.
<laughs>
Y, właściwa osoba na właściwym miejscu.
Tak, tak, tak. Jeszcze pani po coś poszła, także jeszcze nie wychodzimy. <laughs> Kochani, bardzo dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Jest prawie pierwsza w nocy, ja go teraz montuję, jestem już bez makijażu. Yy, po live'ie jesteśmy, także jeśli Wam się podobał, to lajkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, kochani. Także do następnego vloga. Trzymajcie się. Pa, pa, dziękujemy za oglądanie.